W ciągu minionego tygodnia wałbrzyska policja przeprowadziła pięćset dziesięć interwencji i zatrzymała piętnastu nietrzeźwych kierowców. Na drogach doszło do dwóch wypadków oraz dwudziestu dziewięciu kolizji.
W ubiegłym tygodniu Policja Wałbrzyska przeprowadziła pięćset dziesięć interwencji. Zatrzymała na gorącym uczynku piętnastu nietrzeźwych kierujących. Ponadto na drogach wałbrzyskich doszło do dwóch wypadków oraz dwudziestu dziewięciu kolizji.
Istotną sprawą wałbrzyskiej policji są działania na rzecz poprawy bezpieczeństwa na drogach.
Oddźwiękiem tego jest chociażby porównanie, że w ubiegłym roku w styczniu i lutym zatrzymano pięćdziesięciu ośmiu nietrzeźwych kierujących, natomiast w tym roku już około osiemdziesięciu.
Działania te zmierzają do ograniczenia liczby wypadków.
Obecnie priorytetem Policji Wałbrzyskiej jest prowadzenie działań na rzecz poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Policjanci głównie nacisk kładą na ograniczenie liczby wypadków oraz wyeliminowanie nietrzeźwych kierujących.
Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu wspólnie z policjantami Komisariatu Pierwszego w Wałbrzychu zatrzymali czterdziestotrzyletniego mężczyznę podejrzanego o posiadanie znacznej ilości narkotyków. Podczas przeszukiwania kryminalni znaleźli ponad pięćset porcji amfetaminy. Wartość czarnorynkową zabezpieczonych narkotyków oszacowano na prawie dwa i pół tysiąca złotych.
Działania prowadzone przez wałbrzyskich policjantów przynoszą duże efekty. Prowadzone są cyklicznie, skutki są radykalne.
Nawet zakład poprawczy może grozić nieletniemu sprawcy zatrzymanemu przez wałbrzyskich kryminalnych. Policjanci ustalili, że siedemnastolatek kradł od dłuższego czasu kable telekomunikacyjne. Straty oszacowane na blisko trzy tysiące złotych. Jak się okazało, młody człowiek odpowiedzialny był również za kradzież przewodów elektrycznych na szkodę Zarządu Dróg Komunikacji i Utrzymania Miasta w Wałbrzychu, który straty wycenił na prawie pięć tysięcy złotych. Nieletni trudnił się tym procederem już od kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Funkcjonariusze z Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu zatrzymali dwóch mieszkańców Wałbrzycha podejrzanych o kradzieże samochodów. Ich łupem padały wyłącznie Cinquecento.
Pojazdy, jakie kradli złodzieje, to Fiaty Cinquecento. Okazało się, że cały proceder służył im za rozrywkę. Ukradziony pojazd wykorzystywali w celu przejażdżek do momentu całkowitego wyczerpania paliwa, a następnie porzucali i kradli następny. Jeden ze sprawców to szesnastoletni chłopak, który był inicjatorem całego zdarzenia, drugi zaś dwudziestoośmioletni mężczyzna. Dwudziestoośmioletniemu mężczyźnie grozi do pięciu lat pozbawienia wolności, natomiast o szesnastolatku zadecyduje sąd rodzinny.
Błyskawiczna reakcja policjantów pozwoliła na uratowanie życia dwudziestosiedmiolatkowi. Po przybyciu na miejsce zdarzenia funkcjonariusze zauważyli wiszącego na sznurze mężczyznę. Natychmiast go odcięli. Ponieważ nie dawał oznak życia, powiadomili pogotowie. Załoga karetki po szybkim przybyciu przywróciła mężczyźnie czynności życiowe.